Cześć, witajcie, a dzisiaj zapraszam Was do recenzji Huawei MateBook X Pro dwa tysiące dwadzieścia dwa.
Technolog.
Jeżeli chodzi o tą recenzję, recenzję tego komputera, który naprawdę zrobił na mnie ogromne wrażenie. Przede wszystkim tak, aby oczywiście nie przedłużać. Ten sprzęt jest najlepszym laptopem, którego testowałem do tej pory. E, Komputer mimo swoich niewielkich rozmiarów, bo jak najbardziej jest to właściwie taki ultrabook, jest bardzo lekki. E, Druga sprawa jest taka, że e, ma ekran czternaście przecinek dwa cala i właściwie ramki są minimalne, więc designersko naprawdę wygląda świetnie. Do tego ekran Huawei Full View w dziewięćdziesięciu hercach, tak więc jak na laptopa jest naprawdę bardzo, bardzo dobrze. Tak więc wszystko tutaj ultra płynnie wygląda. No i druga sprawa, komputer również designersko właściwie jest świetnie wykonany, jakość wykonania jest naprawdę na wysokim poziomie, tak więc tutaj naprawdę wow, Huawei zrobił ogromną robotę właśnie robiąc, projektując MateBooka X Pro dwa tysiące dwadzieścia dwa z procesorem Intel Core i siedem dwunastej generacji, mamy grafikę Intel Iris Xe, tak więc jest tutaj naprawdę mocno, szesnaście gigabajtów pamięci RAM, oczywiście D D R pięć tej najnowszej, no i druga sprawa, dysk nawet do jednego terabajta, dysk oczywiście rzecz jasna S S D jest bardzo szybki, tak więc tutaj komputer po prostu śmiga. Ale oczywiście zacznijmy od początku. Przede wszystkim, jeżeli chodzi o tego laptopa Ultrabooka, bo tak właściwie chyba będę chciał go nazywać, jest to na pewno sprzęt skierowany dla osób, które potrzebują już dużo wydajniejszej maszyny, maszyny, która będzie naprawdę wyglądała bardzo dobrze, tak jak właściwie jakiś taki niewielki mini laptop. Natomiast, e, oczywiście w środku będzie kryła naprawdę ogromną moc i, e, właściwie te możliwości są bardzo duże. Pierwsza sprawa, jeżeli chodzi o moje użytkowanie jako powiedzmy twórcy wideo, gdzie zajmuję się głównie obróbką materiałów, e, obróbką grafiki, zarządzaniem chociażby swoim kanałem, zarządzaniem firmą, czyli przede wszystkim pakiet biurowy, e, i oczywiście oprogramowanie do obróbki, montażu filmów czy zdjęć. Tutaj ten komputer właściwie w stu procentach spełnił moje oczekiwania, bo zarówno jeżeli chodzi o wydajność, o możliwości Windowsa jedenaście Pro, który oczywiście jest tutaj wbudowany. Tutaj właściwie mogę śmiało powiedzieć, że ten komputer po prostu przewyższył nawet w pewnym stopniu moje potrzeby. Niemniej jednak, na pewno świetną opcją i to muszę od razu powiedzieć, na pewno jest ekran. Przede wszystkim, tak jak mówiłem wcześniej, czternaście przecinek dwa cale, to ekran dziewięćdziesięciohercowy, tak więc wszelkiego rodzaju ruchy, chociażby nawet kiedy oglądam jakieś materiały albo po prostu gdzieś je obrabiam, to ten ruch jest bardzo płynny i właściwie widzę, jak to wygląda dokładnie. Do tego procesor, dokładnie Intel Core i siedem dwanaście sześćdziesiąt P i to jest Intel Core i siedem dwunastej generacji i mamy certyfikat E V O, tak więc naprawdę, uwierzcie mi, układ jest bardzo, bardzo mocny i grafika Intel Iris zintegrowana X E, I tutaj możecie powiedzieć, że rzeczywiście to nie jest sprzęt przeznaczony typowo do gamingu i rzeczywiście też po części tak jest. Oczywiście te najnowsze, najmocniejsze produkcje pójdą na nim, niemniej jednak no chociażby nie w takiej pewnie ilości klatek, jakbyście chcieli. Natomiast takie gry typu właśnie W O T czy na przykład LOL, G T A, w które tutaj sobie grałem tak aby testować, szły bez jakiegoś większego problemu. Oczywiście może nie w największej ilości klatek, ale na pewno tutaj pod tym względem w mojej opinii jest to jak najbardziej poziom bardzo, bardzo dobry i tutaj tego się nie czepiam, ale właściwie jeżeli chodzi o gry, tyle mogę powiedzieć, bo sam żadnym gamerem nie jestem, raczej ten komputer wykorzystywałem pod kątem pracy. I a propos pracy, chociażby montaż filmów, czy na przykład obróbka zdjęć. Mamy tutaj ekran z, z paletą, z gamą P trzy, tak więc jeżeli chodzi o kolory, naprawdę poza tym, że ekran jest bardzo, ma bardzo wysoką rozdzielczość, dokładnie trzy przecinek jeden K, tak więc jest świetnie. Mamy tutaj właśnie tą paletę P trzy i to jest właśnie rzecz, która sprawia, że naprawdę odbiór, jeżeli chodzi o kolory, które są naturalne, jak najbardziej one są właśnie dzięki palecie P trzy dużo bardziej właściwie raz, że intensywne i przede wszystkim mają szersze spektrum właściwie tych barw i to jest bardzo pomocne, szczególnie kiedy montujemy na przykład jakiś materiał i chcemy, aby on wyglądał jak najlepiej, tak więc wszelkiego rodzaju na przykład kolorowanie i tak dalej, no wygląda tutaj bardzo dobrze, bo mamy pewność, że chociażby odbiorca na przykład na innym komputerze, na smartfonie będzie widział to mniej więcej podobnie. Kolory nie są przekłamane, tak więc tutaj pod tym względem jest jak dla mnie super. O ultralekkiej konstrukcji już mówiłem, jest to konstrukcja ze stopu magnezu. Ja akurat dostałem wersję niebieską, tak więc ona mi się akurat bardzo podoba, to jest komputer naprawdę wyglądający świetnie. Jego waga to jest dosłownie jeden przecinek dwadzieścia sześć dziesiątych kilograma, tak więc jest bardzo lekki. Właściwie dzięki swoim niewielkim rozmiarom mieścił mi się na spokojnie do nawet mniejszego plecaka, czy po prostu jakiejś takiej torby typu aktówka, tak więc tutaj nie ma z tym problemu. Oczywiście pamięć szesnaście gigabajtów, jeżeli chodzi o RAM, sprawia, że praca, nawet jeżeli chodzi o wielozadaniowość, jest tutaj bezproblemowa. Możemy otworzyć multum kart gdzieś tam w tle i komputer nie będzie absolutnie się ani ciął, ani też po prostu gubił tego. Tutaj sprawdzałem to i naprawdę działa to świetnie, nawet montując film w cztery K i mniej więcej też przeglądając chociażby w przeglądarce różnego rodzaju inne strony, tak więc jest to bardzo, bardzo dobrą opcją. Bluetooth pięć kropka dwa, jak najbardziej możemy podłączać słuchawki, chociażby ja na przykład FreeBuds dwa Pro podłączałem i nie było żadnego problemu, tak więc tutaj kolejna fajna sprawa, że mamy najnowszą właśnie wersję Bluetootha. Kamerka do rozmów wideo siedemset dwadzieścia p, szkoda, że nie tysiąc osiemdziesiąt, niemniej jednak no i tak zwykłe H D jest bardzo jakby taką optymalną, wydaje mi się, optymalnym wyborem, tak więc no tutaj powiedzmy, że tego się nie czepiam, mogłoby być lepiej, ale i tak jest dobrze. No i przede wszystkim porty mamy tutaj tylko i wyłącznie cztery. cztery i aż cztery, bo właściwie cztery U S B typu C i jeszcze jeden port, czyli na jacka, tak więc możemy sobie przewodowo podłączyć słuchawki, no bo wiadomo, kiedy na przykład montujemy materiał, no to chcemy mieć właściwie praktycznie zerowe opóźnienie, jeżeli chodzi o to, co widzimy na ekranie, czyli obraz i dźwięk, tak więc tutaj to widać, że Huawei też potraktował ten sprzęt jako no właściwie komputer stricte też dla profesjonalistów, bo mi to się bardzo przydawało. No i system Windows jedenaście Pro, który jest zdecydowanie bardziej zaawansowany i ma więcej opcji niż na przykład zwykła jedenastka, na przykład Home Edition, którą prawdopodobnie większość osób kupi w zwykłych laptopach konkurencji, tak więc tutaj to też jakby zaznaczam. Do tego komputer ma świetny gładzik. Zrobiłem o tym osobny materiał, tak więc gdzieś tutaj w karcie się pojawi. Zachęcam oczywiście też, abyście gdzieś go tam może znaleźli na kanale, pojawił się niedawno. Dzięki temu gładzikowi, dzięki gestom możemy na przykład szybko regulować jasność, możemy szybko regulować dźwięk, możemy minimalizować okna, możemy je zamykać dosłownie jednym gestem, nie musimy gdzieś tam udawać się na przykład kursorem do poszczególnych przycisków, to niekiedy naprawdę ułatwia pracę. I do tej dodatkowo jeszcze możemy chociażby poprzez górny, górną tą część tego touchpada scrollować, a właściwie przewijać na przykład materiały, czy to na YouTubie, na Netflixie, tak więc jest to świetną sprawą, kiedy na przykład oglądamy sobie wieczorem Netflixa, nie musimy na przykład gdzieś tam kursorem klikać albo właściwie sterować tą jasnością, nie musimy szukać przycisków gdzieś tam u górze, tak więc robimy tutaj sobie wszystko, jeżeli chodzi o gładzik. I oczywiście on ma taki właściwie haptyczny wyraz, bo czujemy takie wibracje, tak więc naprawdę zrobiło to na mnie wrażenie i tak jak mówiłem wcześniej, no zrobiłem o tym osobny materiał, tak więc do tego Was zapraszam. Tutaj tylko na przebitkach krótko widzicie, jak to mniej więcej działa. Jeżeli chodzi o ten komputer, muszę Wam powiedzieć, że naprawdę jest to świetny sprzęt, właściwie ciężko się tutaj do tego przyczepić. Dodatkowo oczywiście ekran mamy dotykowy, tak więc na przykład scrollowanie chociażby stron internetowych, to mi się podobało, miałem po prostu sobie laptopa na przykład na kolanach i przewijałem sobie strony chociażby z jakimiś newsami technologicznymi, czy gdzieś tam na przykład w ogóle poruszając się po interfejsie. No i do tego mamy ładowanie Supercharge dziewięćdziesiąt watów i oczywiście ta ładowarka dziewięćdziesięciowatowa jest w zestawie, tak więc możemy naprawdę ten komputer szybko naładować, wystarczy tam dosłownie na przykład z dwadzieścia minut i już mamy o kilkadziesiąt procent więcej, jeżeli chodzi o baterię, tak więc to jest super, tak więc tutaj pod tym względem naprawdę mi się to podoba. No i oczywiście mamy te Cztery porty U S B typu C, z czego dwa to są Thunderbolty czwórki i możemy podłączyć nawet monitor do, w rozdzielczości osiem K, tak więc no tutaj już chociażby to, ten parametr świadczy o tym, że ten procesor i ta grafika jest na tyle dobra, na tyle zaawansowana, że nawet obsłuży monitor, telewizor, ekran właśnie z rozdzielczością aż osiem K. Tak więc to naprawdę jest niesamowite. No i jeżeli chodzi o zastosowany tutaj właściwie antenę, jeżeli chodzi o Wi-Fi, nawet tutaj możemy mieć osiąg do dwóch, nawet tutaj możemy osiągnąć poziom do dwóch przecinek czterech gigabitów na sekundę. Tak więc to jest ultra szybka prędkość, jeżeli oczywiście macie takie łącze albo gdzieś jesteście w podróży i jest faktycznie szybki internet, no to tutaj naprawdę to robi wrażenie, bo w większości przypadków na przykład jeśli kopiujecie, przegrywacie sobie pliki właśnie bezprzewodowo, to taki standard naprawdę pozwala to zrobić właściwie no ultra, jak wspomniałem, szybko. Tak więc na pewno ten komputer przede wszystkim polecam profesjonalistom. Podwójna przestrzeń barw, czyli właśnie gamma P trzy, S R G B, możemy sobie oczywiście wybierać, czy chcemy właśnie korzystać z tej palety barw szerszej, czy chociażby zwykłej. dziewięćdziesiąt herców, jeżeli chodzi o częstotliwość odświeżania, bardzo pomaga to szczególnie jeżeli chociażby na przykład chodzi o oglądanie filmów, czy na przykład właśnie też montaż, poruszanie się po interfejsie. Rozdzielczość ekranu trzy przecinek jeden K, tak więc jest naprawdę super. No i właśnie ten gładzik, którego nazywa Huawei Free Touch. Mamy osiem tak naprawdę takich konkretnych gestów, które ułatwiają obsługę i no to jest po prostu super. Tak więc no komputer, mimo że nie jest najtańszy, ta taka najbardziej topowa konfiguracja, gdzie mamy szesnaście gigabajtów pamięci RAM, jeden terabajt, Intel Core i siedem dwunastej generacji z dopiskiem P kosztuje osiem tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć dokładnie złotych. Natomiast no, za tę cenę otrzymujemy naprawdę bardzo konkretny sprzęt, z którego podejrzewam po prostu przez lata będziemy mogli korzystać. Oczywiście na stronie Huawei'a możemy sobie go wziąć na przykład na dwadzieścia rat po zero procent, tam gdzieś rata, która wynosi czterysta kilka złotych, pewnie będzie lżejsza, jeżeli chodzi o budżet, bo rzeczywiście mamy ten sprzęt już u siebie i po prostu sobie go powoli spłacamy, tak więc no, jest to też świetną sprawą. Tyle jeśli chodzi o ten materiał. Raz jeszcze dzięki, subskrybujcie, aby być na bieżąco. Jeśli chcecie, zostawcie łapkę pod tym filmem, jeśli Wam się podobał, pytajcie w komentarzach, jeśli macie jakieś pytania. Dzięki, no i do zobaczenia w kolejnych materiałach.
Technolog.